Siemanko, ja jestem Kamszym i witam was w krótkim filmiku, w którym wylosujemy sobie zwycięzców ostatniego konkursu. Tak więc mamy tutaj już przygotowane, jest sto dwadzieścia osiem unikatowych komentarzy i teraz wylosujemy sobie dwie osoby, które wygrają po dwa razy, wygrają dwa razy dziesięć K K. Pierwszą taką osobą jest Rudy na sto dwa, ale zobaczymy, czy subskrybuje kanał. Tak, Rudy subskrybuje, więc Rudy, zgłoś się do mnie na grze do Hortex i po odbiór nagrody. I drugim zwycięzcą jest... Zaraz zobaczymy, czy wygrał.
A few moments later.
No i dobra, znalazłem się po chwili, więc Rudy i Aomine dwadzieścia jeden, zgłoście się do mnie po nagrodę. A ja was zachęcam do subskrypcji tego kanału, bo w najbliższą sobotę odbędzie się live, najprawdopodobniej w którym będę rozdawał nagrody z okazji wbicia jednego K subskrypcji, bądź pojawi się po prostu filmik z konkursem, a przygotowałem kilkanaście nagród, więc myślę, że warto. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!